Brzydka ona, brzydki on, a taka ładna miłość, mała stacja, kiepski bar.
Ustawiliśmy na rynku małą scenę, stwierdziliśmy, że jest trochę osób w Wolsztynie i nie tylko osób z Wolsztynie, przyjezdnych też, które by mogły się zaprezentować. I właśnie jest pomysł na taką scenę, letnią scenę muzyczną. W pierwszym koncercie pod tytułem Damy Polskiej Sceny wystąpiły solistki, dziewczyny występujące u nas na scenie w Domu Kultury, które uczestniczą w zajęciach w studiu piosenki. Koncert był związany z Damami Polskiej Sceny, a więc utwory Ewy Bem, Grażyny Łobaszewskiej, Maryli Rodowicz oczywiście, Ireny Santor, no i Krystyny Prońko i jeszcze innych polskich piosenkarek.
Bo miłość to taki standard, taki cud i miód. Evergreen, ile jest ten, serca standard, więc po co rano się budzę w nim.
Scena jest otwarta, każdy, kto ma ochotę się zaprezentować, dobrze, żeby po prostu się zgłosił do nas, do Domu Kultury. Mamy kalendarz otwarty i kiedy są wolne terminy, można wejść. Nie musi być to sobota, nie musi być to niedziela, może być to w ciągu tygodnia, w godzinach raczej bardziej popołudniowych. Tutaj także będzie się prezentować także szkoła muzyczna, poszczególni artyści grający na poszczególnych instrumentach. Oczywiście kto chce, tu jest dobrowolność.
Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju w dzień.
Oprócz półkolonii, które już niebawem się rozpoczynają, w dalszym ciągu w Domu Kultury są zajęcia na poszczególnych sekcjach i rękodzieła, zajęcia z tańca i zajęcia z muzyki wokalne, które akurat w tym czasie się odbywają. I w okresie sierpnia tak samo te zajęcia, czy z rzeźby, czy też tutaj z sekcji wędkarskiej będą się odbywać i inne pozostałe sekcje. Warto wejść po prostu na naszą stronę i zobaczyć, co aktualnie się odbywa. Ale oprócz tego także będziemy na zewnątrz, tak? Będą w dalszym ciągu scena muzyczna będzie, że tak powiem, tętnić życiem. Festiwal Czyste Country, festiwal muzyki organowej, który się już niedługo odbędzie. Także wiele, wiele atrakcji. Jeszcze oczywiście też festyny miodowe, które wspólnie tutaj ze Skansenem będziemy organizować. Także wiele, wiele atrakcji w Wolsztynie jest i uważam, że każdy coś dla siebie może znaleźć. A ja przy okazji chciałbym już zaprosić na następny koncert, który jest już niebawem, bo w czwartek 10 lipca będzie odbywał się koncert Czas na sukces. Też będą to piosenki śpiewane przez dziewczyny, które śpiewały piosenki, które na samym początku śpiewały w swojej edukacji i które śpiewają także teraz. A później oczywiście mamy nadzieję, że uda nam się koncert który chcemy nawiązać muzyki takiej literackiej, może bardziej piosenka z tekstem, tak to myśmy nazwali. Chcielibyśmy na improwizowanej scenie na jeziorze, chcielibyśmy to zrobić. Zobaczymy, jak nam, no oczywiście jak pogoda pomoże, to wtedy ten koncert się odbędzie. Ale zapraszam na wszystkie koncerty, które się będą odbywały.
Gdy skrzydełka zmęczy wiatr, gdy sił już brak. Raz, dwa, jadę i już.